Misiulku. Misiulek sobie leży z zamkniętymi oczkami. Tak mu fajnie się leży. Spójrzcie. Ale kraczą, co? Misiulek jest niesamowicie grzeczny. Jest kochanym stworzeniem. Żegnam się z nim na dzisiaj. Uważaj, bo mrówki będą po tobie chodzić. Bo idą do ciebie. O, mrówka do niego idzie. Nie zauważy? Leż sobie, kochaniutki. Jaki cieplutki jest. Kto ma taką główkę cieplutką? Nasz kochany misio. Co on tam tak obserwuje? Zostawiamy go, nie, żeby go nie zirytować. Niech sobie leży, kochany.